Jeżeli chodzi o przyszłość O Z E, będziemy na pewno obserwować rozwój nowej technologii. Będą to technologie coraz bardziej ekologiczne i ekonomiczne, chociażby ze względu na coraz większe braki w gazie, ropie czy innych bogactwach naturalnych jak węgiel. W tym momencie możemy obserwować bardzo mocny rozwój fotowoltaiki. Myślę, że to jest trend, jeden z, z główniejszych nurtów na przyszłość. Jeżeli chodzi o dobór tych urządzeń, zajmują się tym wyspecjalizowane hurtownie i osoby tam zatrudnione, nierzadko są to inżynierowie. Możemy tutaj mówić o materiałach, czy to promocyjnych, czy wreszcie poradnikach, chociażby Dom bez rachunku, które możemy dostać w hurtowniach w całej Polsce. W poradniku Dom bez rachunku możemy znaleźć porady, dobory, czy wreszcie zestawienia kosztów e, związanych z oszczędnością e, i czasem, w jaki zwróci nam się taka instalacja. Taka instalacja dobrze dobrana i dopasowana do obiektu może zacząć przynosić nam zyski już po sześciu siedmiu latach. Jeżeli chodzi o e, wartość budynku czy obiektu, w którym się ona znajduje, również e, stanowi to wzrost jego wartości. Jeżeli chodzi o samo zastosowanie O Z E i koncepcję jego, musimy tutaj otwarcie powiedzieć, że w przyszłym roku ceny prądu pójdą bardzo, bardzo mocno do góry. Wynika to z cen energii na rynku energii. Tak naprawdę jedynym rozwiązaniem i takim, który będzie dawało nam satysfakcję z oszczędności i z tego, jaką, jakie mamy, jaką mamy jakość powietrza i otoczenie, to tylko i wyłącznie są odnawialne źródła energii, w tym fotowoltaika, pompy ciepła i rekuperacja.